Przeglądając strony internetowe różnych firm zajmujących się pośrednictwem w zwrocie podatku z zagranicy, zapewne zauważyłeś bezpłatną usługę, tak zwany kalkulator zwrotu podatku. Polega on na tym, że po wypełnieniu określonych pól można dowiedzieć się, jaka kwota zwrotu przysługuje. Warto jednak wiedzieć, że wyliczenie dokonane w ten sposób jest tylko przybliżone. Kalkulator jest narzędziem uproszczonym. Nie uwzględnia informacji o Twojej sytuacji rodzinnej, dochodach z innych krajów czy ulg i rabatów, z których możesz skorzystać. Dlatego jego wyniki mogą odbiegać od rzeczywistej wartości zwrotu. Dokładną sumę, którą możesz odzyskać, oblicza i wydaje tylko odpowiedni organ podatkowy. Warto o tym pamiętać, decydując się na wybór pośrednika, jeśli jako kryterium obierzesz wynik kalkulatora, myśląc, że to zapewni Ci najwyższy zwrot. Wiele firm wykorzystuje tę niewiedzę klientów, celowo zawyżając wyniki kalkulatora. Dlatego nie daj się oszukać. Wartość należnego zwrotu zależy tylko od wyliczeń odpowiedniego zagranicznego urzędu skarbowego, a nie od rezultatu kalkulatora. Warto też wiedzieć, co to jest zwrot podatku w ogóle. Urząd Skarbowy zwraca nie cały odprowadzony podatek, a tylko jego wartość nadpłaconą. Prawo podatkowe danego kraju przewiduje bowiem pewną kwotę dochodu, jaką można zarobić w ciągu roku bez opodatkowania. Do zwrotu jest więc nie cały podatek widniejący na dokumencie od pracodawcy. Jednak jeśli Twoje roczne zarobki nie przekroczyły ustalonej kwoty wolnej od podatku, wtedy możesz odzyskać cały zapłacony podatek, czyli sto procent. Jednak w większości przypadków zwrotowi podlega tylko podatek nadpłacony. Dlatego podchodź z ostrożnością do firm, które ogłaszają zwrot stu procent. Jest to raczej chwyt reklamowy skierowany na pozyskanie klienta nieświadomego procedury zwrotu podatku. Warto jest starać się o zwrot podatku z zagranicy, bo w ponad osiemdziesięciu procentach przypadków taki zwrot przysługuje, a średnia kwota zwrotu to około tysiąc sześćset złotych.